Opowiem Ci historię. Końcem sierpnia startowałem na zawodach takich tutaj w Kozach, niedaleko rowerowych, cross country. O, mieliśmy do przejechania chyba siedem kółek, jak dobrze kojarzę. No i co? No i pierwsze okrążenie, zaczynam jechać. Trasę znam bardzo dobrze, bo przejeżdżałem ją kilkukrotnie. Yy, nawet dzień wcześniej jeszcze byłem raz się przejechać i taki jeden newralgiczny moment, że tak to ujmę, jest tam na tej trasie, bo po prostu był tam taki ostry zjazd i tak jakby siodło, nie? Czyli coś takiego i musisz wyjechać na dalszą część trasy, nie? No i na tamtym właśnie fragmencie przeleciałem przez kierownicę, <laughs> bo w ostatniej chwili jakby chciałem zmienić tor jazdy, no i przeleciałem przez kierownicę. Yy, kask mi trochę życie uratował, chyba też tak mogę powiedzieć, bo był trochę wgnieciony. Generalnie pierwsze dziesięć sekund nie mogłem oddychać, próbowałem złapać oddech, ale się po prostu nie dało. No i zaczęło mi się ciemno robić przed oczami i mówię, aha, <laughs> no dobra, chyba zejdę zaraz, nie? No ale dobra, tam yy, goście mnie znieśli z trasy, bo za mną już jechały elektryki, które miały trochę po nas start swojej kategorii. No i tam udzielili mi jakiejś tam, nie wiem, pomocy, tam gościu mnie opatrzył trochę, no bo wtedy wiadomo, adrenalina jeszcze działa, no to niczego nie czuć, nie? Ale później, kiedy do auta szedłem i mieliśmy jechać na S O R, no to już zacząłem czuć kostkę i ten, nie? Swoją drogą na sorze siedziałem dwadzieścia godzin, ale to jest temat chyba na inny film. Yy, ale gadałem sobie z takim Mariuszem tam, bo on akurat przed rozpoczęciem wyścigu jeszcze objeżdżał trasę i tak niefortunnie wjechał w jakby w drzewo, na którym była taka poduszka amortyzująca, jakby to nazwać, taka gąbka. I jakoś niefortunnie w to wjechał i chyba łokieć tam coś z łokciem miał, nie? No i tak sobie rozmawialiśmy na tym sorze, rozmawialiśmy i, i mówi mi coś takiego, że coś tam już kiedyś też miał chyba złamane albo coś i leżał w szpitalu. No i podczas nocy chyba tam tętno mu spadło poniżej czterdziestu, nie? No bo gościu wytrenowany, mocno dobry zawodnik, także i technicznie, i, i fizycznie, a już taki nie najmłodszy, ale naprawdę zawodnik mocny. No i co? No i pielęgniarka musiała przybiec, no bo tam aparatura pokazała, że tętno spadło poniżej tam jakiejś wartości groźnej, nie? Powiedzmy to. Dla normalnego człowieka groźnej. Nie dla gościa wytrenowanego, któremu spokojnie podczas nocy może spaść nawet poniżej czterdziestu tętno, nie? No i właśnie to mnie skłoniło, żeby <laughs> nagrać taki dzisiejszy film, ta refleksja na ten temat, jak obniżyć tętno spoczynkowe. No bo niektórzy z nas mogą się borykać z tym problemem. Znaczy problemem. To jest problem, kiedy tam przekroczy to pewną wartość. Tam możecie w internecie poczytać, jakie są te zdrowe wartości dla dorosłej osoby, tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt chyba. No a dla sportowców to czterdzieści pięćdziesiąt. No ja tam jestem w tym, w tej dolnej granicy jakby dla sportowców, bo moje tętno spoczynkowe tam oscyluje w okolicach czterdziestu.
Podczas nocy tak, w ciągu dnia, kiedy jestem tak mega zrelaksowany, no to czterdzieści parę do pięćdziesięciu, no a wiadomo, podczas aktywności no to już zależy już od jej typu, nie? I przechodząc do meritum odcinka, pierwszy sposób, żeby obniżyć właśnie skutecznie tętno spoczynkowe, to są ćwiczenia, po prostu aktywność fizyczna, ale taka specyficzna dość, nie? Niekoniecznie taka interwałowa, kiedy wiecie, ciśniemy na maksa i to tętno nam tam skacze, nie wiem, załóżmy sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt, tylko taka aktywność w granicach sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent H R max naszego, nie? Czyli tego tętna maksymalnego, które gdzieś tam możemy sobie albo policzyć ze wzorów, albo na badaniach wydolnościowych możemy sobie, które trochę kosztują, ale bardzo fajna rzecz, które możemy sobie tam wykonać, nie? I taka aktywność właśnie fizyczna, dobrze by było jakby przynajmniej powyżej półtorej godziny trwała, no to już super, nie? I przynajmniej to raz w tygodniu. Tak na sam początek, żeby sobie z czymś takim zacząć, to myślę, że to już dużo naprawdę da. Tam różne badania, nie wiem czy to W H O, czy jakaś tam organizacja podawała, żeby takiej aktywności było w tygodniu sto pięćdziesiąt minut. Więc na sam początek myślę, że jest to dobry, dobry punkt wyjściowy po prostu, od którego można zacząć, nie? Drugim punktem jest regulacja stresu. <laughs> To jest łatwo powiedzieć, ale trudniej zrobić, bo generalnie każdy z nas się w jakiś sposób stresuje. Nie ma takiej osoby chyba, która się w ogóle niczym nie stresuje. No wiadomo, zależy to od wielu czynników, czy to od szkoły, pracy, czy mamy jakieś projekty do wykonania, po prostu od sytuacji rodzinnej, wiadomo, wiele czynników się na to składa. Ale regulować stres możemy na przykład właśnie poprzez ćwiczenia oddechowe, nie? Fajną metodą jest tutaj metoda Wima Hofa, którą sam praktykuję, staram się praktykować dosyć regularnie. Yy, pełno na YouTubie jest różne poziomy, od pierwszego chyba do trzeciego, do takiego najbardziej zaawansowanego. Generalnie to jest coś takiego, że robimy trzydzieści pełnych wdechów w tej podstawowej wersji. No i wstrzymujemy oddech tam chyba najpierw jest na trzydzieści sekund, później minuta i minuta trzydzieści. Yy, moglibyście się naprawdę zdziwić, jak długo jesteśmy w stanie wytrzymać na jednym wdechu tak naprawdę. Naprawdę to jest ciekawa sprawa. Okej, następnym takim punktem jest sen. No ja, i nie chodzi tylko o długość tego snu, tylko też o jego jakość, bo możemy spać sobie osiem dziewięć godzin, wszystko super, ale jakościowo to ten sen będzie po prostu tragiczny. Tak jak ja miałem dzisiaj, <laughs> może nie tragiczny, ale tak nie najlepszy, bo kiedy rano już się po prostu przebudzałem, no to już ten sen nie był taki idealny. Ale dobrze właśnie jest zadbać o tą jakość snu, żeby na przykład starać się unikać kofeiny w drugiej połowie dnia. Takie po prostu nawyki wprowadzić, które sprawią, że ten sen będzie lepszy jakościowo, a nie tylko po prostu długi, bo sam długi sen no nic nam nie da, nie? No i ostatnim punktem, który chciałbym poruszyć, to zdrowa dieta po prostu. Taka zbilansowana, wiadomo, jak owoce, warzywa, orzechy, super sprawa, chociaż niektórzy się boją tłuszczu, nie wiem z czego się to bierze, ale To pewne mity trzeba zacząć po prostu obalać mi się... O, obalać, sorry. Obalać w naszej przestrzeni publicznej, bo głupoty nam czasami podają. Także tutaj ryby, orzechy czy suplementacja. Po prostu świetna sprawa. Zdrowych tłuszczy. Unikamy soli, alkoholu, kofeiny. No, z tą kofeiną to tak jak mówię, w drugiej połowie dnia lepiej po prostu już nie przesadzać. Chociaż, nie wiem, znam takie osoby, które potrafią wieczorem wypić kawę i fantastycznie pójść spać po, po całym dniu, nie? <laughs> Okej, tak też można, no ale, ale większość nas raczej by tak nie mogła funkcjonować. No i y, generalnie jeszcze spożywajmy takie produkty bogate w potas, w magnez i wystawiamy się na słońce, witamina D trzy tutaj y, też, którą wytwarzamy sobie, będzie bardzo pomocna, ureguluje nam trochę ten nasz y, sen, ten nasz zegar biologiczny wewnętrzny. No, potas, magnez, czyli jakaś tam czekolada, najlepiej gorzka, gorzka czekolada, słuchajcie, takie to jest dobre. Potas, no to możemy też suplementować, myślę, że bez żadnego problemu. Albo po prostu wybierać takie produkty, które są w niego bogate. No, no i tak jakiś szpinak, coś takiego, coś co po prostu będzie wspomagało nasz układ krążenia. No, no i tyle. Dzięki Wam serdeczne za oglądanie, za wysłuchanie do końca. Dajcie znać w komentarzu, czy wiedzieliście o tym, czy może dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego i zachęcam do dyskusji. Trzymajcie się, do następnego. Buziaki, hej!